Zadanie numer 3. Jakie było stężenie molowe roztworu kwasu siarkowego 6 użytego do przemywania osadu siarczanu 6 baru, jeżeli w 100 cm3 roztworu znajduje się 3,775 tysięcznych razy 10 do minus 8 grama jonów baru? Iloczyn rozpuszczalności tej soli wynosi 1,1 razy 10 do minus 10. Ponieważ znam masę jonów baru, to mogę policzyć ich liczbę moli na podstawie jednego z podstawowych wzorów stechiometrycznych. Masa podzielona przez masę molową, czyli 3,775 tysięcznych razy 10 do minus 8 grama dzielę przez 137 gramów na mol, wartość odczytałam oczywiście z układu okresowego, jest to masa molowa baru, i otrzymuję wartość 2,755 razy 10 do minus 10 mola. Wiem w takim razie, że taka masa, czyli dokładnie tyle moli jonów baru, znajduje się w 100 centymetrach sześciennych roztworu. Mogę w takim razie policzyć stężenie jonów baru, korzystając ze wzoru liczba moli przez objętość roztworu. Otrzymuję w takim razie działanie 2,755 razy 10 do minus 10 podzielone przez 1/10 decymetra sześciennego i wartość stężenia jonów baru wynosi 2,755 tysięcznych razy 10 do minus 9 w molach na decymetr sześcienny roztworu. Zapisuję teraz postać iloczynu rozpuszczalności. Iloczyn stężeń jonów, na które dysocjuje substancja trudno rozpuszczalna, z dokładnością do potęg równych współczynnikom stechiometrycznym w równaniu reakcji. Stężenie jonów baru razy stężenie jonów siarczanowych 6 jest wielkością stałą w stałej temperaturze i wynosi 1,1 razy 10 do minus 10. Mogę w takim razie, znając zarówno stężenie jonów baru, jak i wartość iloczynu rozpuszczalności, przekształcić ten wzór i obliczyć stężenie jonów siarczanowych. Stężenie jonów siarczanowych po przekształceniu wymaga wykonania działania iloczyn rozpuszczalności podzielony przez stężenie kationów baru. Następnie podstawiam wartości. 1,1 razy 10 do minus 10 Podzielone przez 2, 755 razy 10 do minus dziewiątej. Otrzymuję wartość stężenia jonów siarczanowych 6, a więc również i kwasu siarkowego 6, wynoszącą 399 dziesięciotysięcznych w molach na decymetr sześcienny roztworu i to jest stężenie wprowadzone kwasu siarkowego 6 użytego do przemywania roztworu siarczanu 6 baru. Przy przemywaniu wykorzystujemy, przypominam, efekt wspólnego jonu. Przypomnijmy sobie zadania z poprzednich zajęć, gdzie wyraźnie liczyliśmy, że po przemywaniu roztworu taką substancją rozpuszczalną w wodzie, roztworem takiej substancji, która ma jon wspólny z osadem, maleje rozpuszczalność substancji w wodzie. Czyli unikamy zmniejszania się masy osadu, gwałtownego zmniejszania się masy osadu. Korzystamy z prawa wspólnego jonu, efekt wspólnego jonu, czyli roztwór siarczanu baru przemywam albo solą baru rozpuszczalną w wodzie, na przykład chlorkiem baru, czego się nie poleca, bo jony baru są toksyczne i nie powinno się ich do kanalizacji potem wylewać, ewentualnie roztworem wodnym siarczanu 6 sodu i wtedy rozpuszczalność tej soli maleje, jest dużo mniejsza niż w zwykłej czystej wodzie. A otrzymany osad musi być osadem czystej substancji, dlatego tak jak pranie, po prostu go przemywamy. Zapraszam do kolejnego zadania.